Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Maciek.
Siema.
Zagramy sobie na Redline, szybki meczyk do 16. No i jeżeli chcecie kolejny odcinek z 1v1 już niedługo, to wiecie, co robić. Łapeczka, komentarz i subskrypcja z dzwoneczkiem. A teraz zapraszam do oglądania. Dobra, to lecimy sobie. Maciek ma Silvera 3, ale oczywiście ta ranga jest zaniżona. Gra zdecydowanie lepiej. O kurde, tak to jest, jak się nie gra w CS-a z 3-4 dni. W ogóle możecie też w komentarzu napisać. No, o tym mówiłem przed chwilą. Możecie w komentarzu napisać, co sądzicie na temat nowego update'a. Nowego update'a, który no wprowadził ten tryb zaufany, czy jak to się tam nazywa.
No zobaczymy, jak to będzie.
<laughs> Jakie ty masz opóźnienie? Czy się po prostu nie mogłeś odezwać?
Nie, po prostu nie odzywałem się po prostu.
A. <laughs> Myślałem, że takie opóźnienie dźwięku masz z Discorda.
Nie.
Będzie ciężko, no to jest jeden z tych lepszych silverów.
No.
Z Maćkiem nieraz na streamach grałem, to dużo nie brakło, żeby był nade mną.
Oj, oj.
Ja sobie pomacham trochę tym flipem, bo no zawsze macham tym nożem dużo na tych 1v1ach. I ogólnie to jeszcze przypominam o konkursach pod odcinkami z GeForce Skinsa.
Oj, oj. A chciałem tak z Digla zagrać.
To ja też zagram z Digielka. Przypominam o giveawayach pod odcinkami z GeForce... O kurde, <laughs> z GeForce Skinsa.
Oj, oj. Siadło.
Tam chyba dwa giveawaye były, albo trzy, nie pamiętam w sumie, bo aktualnie jestem na wakacjach, kiedy wy oglądacie ten film. To rozlosujemy to sobie pod odcinkiem jakimś, jak wrócę, czyli nie wiem, kiedy w sumie się pojawi ten odcinek, bo kilka filmów na zapas jest nagrywanych.
Gdzie?
Myślałem, że po początku będzie trochę trudniej, ale no, nie wiem, czy dajesz mi fory, czy co? Kurde, ja też na potrzebę tego odcinka muszę grać na innej rozdziałce.
Siadło.
On nie przechwytywał OBS przez tą aktualizację tego CS-a.
Nie no, tak się obijam, to nie mogę tego przegrać.
No miałem 24 HP.
No. Tak siadło dwa nie.
Oj, oj.
Ten odcinek chyba się pojawi w sobotę 18, o ile się nie mylę. To w poniedziałek będzie kolejny odcinek z GeForce Skinsa, jeśli byście byli zainteresowani, co tam w poniedziałek wleci.
Uuu.
No a tutaj Maćkowi takie główki sprzedaje tego. One tap.
No. Wsio, i siadło.
Zapomniałem się zrobić offline na Steamie.
Ale siada ci dzisiaj jakoś.
Nie no, to lucky. Powiesz mi pod celownik po prostu, bo tak to wiesz. Albo może... Nie wiem w sumie. Nie no, moim zdaniem bardziej lucky. Wiesz, teraz wyjeżdżam, to forma jest. <laughs> Przyjadę, to formy nie będzie i lecimy z szeryfa do kałacha. No.
Oj, siadło.
Masz blue laminata?
No mam.
Ja sobie w Star Treku niedługo będę zgarniał, może jakieś fajne naklejki mi się trafią.
Ja zgarnąłem z takie naklejeczkami, nie pamiętam, ale bardzo fajnie fitują. A tam już byłeś?
No przeszedłem sobie, jak ty się za boksa schowałeś, no to co?
Ja się myślałem, że tego się tam po prawej za boksami.
Już wiem, jaki dam tytuł odcinka, że on ma tylko Silvera.
O.
<laughs>
No, ale creepy.
No, <coughs> to jest niemożliwe. Jeszcze spadłeś z Silvera 4 do Silvera 3, co nie?
Tak. No bo ja turniejowo tak gram dla beki.
<laughs>
Bardziej zależy mi na ręce niż na Wingmanie. Tam mam kałacha. Składę z kałacha w lawę. O, siadło.
On mi zniknął global na skrzydłowym. No, tym skrzydłowym global jakoś nie jest trudno wbić. No wiesz, na skrzydłowym jest o tyle prościej, że jeśli masz słabego teammate'a, to jesteś w stanie sam mecz wygrać, bo 1 na 2 to jesteś w stanie ugrać.
Tak, prawda.
A 1 na 5 to już nie.
No tak samo, że jeszcze odgrałem się, raz mój gość opuścił i grałem z botem i wygrałem.
Ej, no to jest niemożliwe. To przegram z Silverem.
Laki, tak. Nie, no nie przegrasz.
No nie wiem. To byłaby chyba dopiero druga przegrana w tej serii.
Nie wiem, chyba.
O Jezus.
No pierwsza była z Arandem w drugim odcinku chyba, o ile dobrze pamiętam. No przez serię się już przewinęły takie rangi jak Supreme.
Uuu.
Ja nie mam pytań.
Siadło, siadło. Laki, laki.
Ja nie mam pytań, co chłop strzela.
No laki, no. Szczęście mam dzisiaj jakieś. A, myślałem, po 5 na nas.
Oj. Ale idealnie trafiłem tego one-tapa, już tam była cała ściana we krwi. No nie no. 58 w dwóch tylko. No to jest, niektóre momenty są śmieszne po prostu.
O.
Jest punkt meczowy.
No. Nie będzie przegrana już na pewno.
No nie, ale remisik może jeszcze powalczysz, ale jak na Silvera, no to kozacko.
Może.
No GG jednak.
No, dobra. G.
Dobra, dzięki za nagrywkę.
No, spoko.
Pozdrawiasz kogoś?
Pozdrawiam widzów. Zostawcie lajka i subskrypcję.
O, no to tak. Dobra, dzięki jeszcze raz.
Dzięki za meczyk.
Siemka.
Siema.